Hejos wszystkim, z tej strony BertucH, witam was bardzo serdecznie w szóstym odcinku z Punch Cluba. Teraz sobie potrenujemy z naszym panem Rojem. Spotkamy się na siłce Silvera, tylko się nie spóźni. Trening staje się o 15% skuteczniejszy, a też mamy pełną energię i prawie pełny głód, więc co się teraz opłaca? Dobra. To za wstępne oczywiście. Teraz tak, sobie zwiększymy trochę jeszcze to. To i to sobie chcę zwiększyć. Dobra robota, nie przesadzaj. Chyba ostatnio, jak to robiłem, to wtedy nie pokazałem wam tego. Okej. Dobra, dawaj. Jedziesz z koksem. A tutaj mamy pokazane, ile jest tutaj pomocy Roya. To sobie w sumie będę chciał do 15 zwiększyć. Pokaż, na co się stać, ale nie jeden raz. Trochę tego też sobie porobimy. Dobra, dawaj. Do końca. Jest 11. Teraz to sobie do 14 będę chciał zwiększyć. A i tutaj jak się nam skończy i będziemy jeszcze w siłowni, to wtedy będziemy mieli jeszcze jego pomoc. A to jeszcze będę chciał właśnie do 14 sobie zwiększyć. Dobra, o, tutaj już tak mało mieliśmy. Następna walka dziś. O, to trochę sobie porobimy. Skakankę. A, czyli jesteśmy już głodni. Sobie zwiększmy teraz. No i jedzenie sobie zwiększmy. O, to trochę porobimy sobie. To by się przydało do dziesiątki zwiększyć, to do 14.
Chociaż chyba teraz jak on tutaj jest i tutaj się skończyło, to wtedy chyba mamy zwykły trening. Dobra, dajemy sobie jeszcze... Wykorzystamy całą kasę nawet. Jeśli niech będzie, tak? Byleby dostać te wszystkie umiejętności takie jak chcę. Czyli to do dziesiątki, to do czternastki. Dobra, to już mam na dziesiątce. Teraz to do czternastki, tylko ulepszyć. Dajesz, potrafisz. No jeszcze trochę. Kurde. 10, 11, 13 i 3, 6, 6. Znowu z Gordonem walczymy. Tylko tym razem jestem lepszy. O, już go pokonałem. Szybko. No, dalej jesteśmy w tyle z tym Kekuse. A, tutaj mamy też te walki. Czy możemy zobaczyć, jakie będziemy mieli. Pan Kekuse z Solodorem Punchesem. To co to znaczy to? Dobra, czyli on ma tutaj szybką reakcję, podnosi szansę na udany unik, ale nieznacznie podnosi zużycie energii. Dobra, sobie zwiększmy teraz jeszcze... Zmieńmy sobie talenty. Albo nie. A czemu nie mogę z nim zrobić? A, bo jestem głodny, dobra. Przydałoby się teraz tutaj coś zjeść i sobie tutaj przyjść.
No kurde, zaś cała czternastka mi się nie wbiła. Dobra, wbijemy sobie tą czternastkę. Na bieżni. Dobra. Teraz sobie możemy zwiększyć nasz dochód może. O, możemy teraz spróbować. Pikantna pizza. Słuchaj, mam do dostarczenia zamówienie specjalne. Czyli chyba musieliśmy ten, trochę po... O kurde. Dostawa pizzy, odłóż ją tam. A co z zapłatą? Mam ta układ. No właśnie, nic mi o tym nie wiadomo. O kurde. Leonardo da Vinci. Aha, to dobra, to jest Bill. Słaby jest. 311. Daj, go ciśniesz, kurde, tylko 5... O Jezus. Chciałem powiedzieć, że tylko 5 mi zabrał z życia. A, mogę sobie umiejętności zmienić. No i co? To była dobra walka. Nie da zdobyć tego pesku. Dobra. Aha, nie wyrabiamy z zamówieniami. No dobra, sobie podpracujemy trochę jako dostawca. Dobra, skończ. Zamów pizzę. A to sobie wezmę. A, sobie jeszcze tej techniki zwiększymy. Kopnięcie karate. Pika. Dobra, to sobie zwiększymy. Potem ripostę sobie dodamy.
I będzie gites. Dobra, teraz trochę sobie tutaj popracujemy. Pieszo. Ciśniemy z koksem. Następna walka jutro. Myślę, że sobie tak dwa razy zrobimy. Jeżeli się uda. Nie uda się. Dobra. Dziś nie ma złoczyńcy, to dobrze. Okej. A weźmiemy sobie autobus. A mnie. Tak to sobie zrobimy. Odpoczniemy sobie. Zjemy sobie mięsko. Jedz mięso, będziesz wielki. Nowa walka dziś. No jeszcze jedną pizzę sobie zjem. I sobie znowu popracujemy. Dobra, to jeszcze do tego momentu. 2, 5, 4. A no tak, z Dragon Rayem mieliśmy walczyć. A te walki już nie są za bardzo problemem. U, 60 dostaliśmy. Okej, jeszcze z Silverem sobie możemy trochę posparować. Albo nie, trening z tarczami. Dobra. Teraz sobie możemy zwiększyć coś. O, możemy sobie zwiększyć coś. Dobra. Chwilkę, co to daje? Odbicie. Aha, dobra, to będzie dobre.
Dobra, sobie powalczymy z tymi. Leny Moskowicz. A to z nim walczyliśmy tam wtedy. W tych legalnych walkach. Dajesz go, ciśniesz! No kurde, co jest? Okej, pokonany. I teraz Curtis. Chyba Kutas. 6, 4, 6. No kurde, może być dalej ciężki. Bo jakimś cudem oni są mocniejsi niż tutaj jest napisane. Ciśniesz go. A, właśnie, ten styl sobie zwiększymy. Zmienimy. Taktyka oparta o zręczność. Dobra. Dobra, jest załatwiony. Ile dostajemy? 150, nieźle. Dobra. Idziemy sobie kupić teraz. Idziemy sobie teraz kupić kolejny sprzęt. Dobra, kupimy jeszcze sobie tutaj rzeczy. Dobra. Ta gra staje się coraz fajniejsza teraz. Dobra, i może teraz sobie pójdziemy z Rojem. Sobie trochę potrenujemy. Trenuj razem. I chyba mi się wydaje, że on nie może tego cały czas robić. Czyli muszą być jakieś... Muszą być jakieś właśnie odstępy między tym. Dobra, czyli co sobie zwiększamy? To sobie zwiększamy oczywiście. No, jak zwykle to i to. To do 13, to do 15 chcę sobie zwiększyć. Nie pomyślałem też o energii. Dobra, teraz to. Patrz, jak to mi idzie szybko. Dobra, teraz tutaj sobie kupimy trochę jedzenia.
A teraz to. To bym bardzo chciał sobie wziąć to zwiększyć do 12. Dobra, jest do 12 zwiększone. Teraz trochę tego, dopóki się nie zmęczymy kompletnie. I sobie potem trochę popracujemy. Chociaż w sumie za walkę dostaniemy dużo. Salvador Punches. Salvador Punches powinien być prosty. Dobra. Nie, raczej mi się uda zdobyć to do 15. Bo następna walka jest jutro. O, jeszcze sobie autobus mogę wziąć. No, jest świetnie teraz. No, trochę sobie odpoczniemy i sobie zwiększymy teraz naszą wytrzymałość. Dajesz. Raczej mi się nie uda tego do 13 wbić. Walka dziś. Ale żeby to przynajmniej do 15 zwiększyć. To się powinno udać w ogóle. Sztanga chyba będzie gdzieś tutaj, możliwe, albo tutaj. Chyba nawet to do 13 sobie wbiję. Prędzej. A, głodny jestem. No to co, mięsko zjemy sobie. Dwa mięska. A to sobie teraz zwiększymy trochę.
No, jeszcze sztangę sobie zrobimy i będziemy mieli pełną siłownię. A dalej to już do końca. Jest do końca. Szkoda, że tutaj nie ma dźwięku tej bieżni. Dobra, tego jednak do końca nie wbiję. Dobra, zobaczymy. Co to punch jest 2, 9, 5. Oczywiście ja jestem lepszy. Ole kurde, dwa kombosy wbiły się. No i leży już. Na tym zakończymy ten odcinek, więc mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, co tam jeszcze chcecie. Tak więc do usłyszenia i na razie.